Byłam tylko kelnerką, ale odkryłam, że bezcenny dokument miliardera był fałszywy. Nazywam się Anna Kowalska i przez ostatnie 5 lat byłam kelnerką w ekskluzywnej restauracji Złota Willa w centrum Warszawy. To miejsce, gdzie kolacja dla dwóch osób kosztuje więcej niż mój miesięczny czynsz. Miejsce, gdzie obsługiwałam ludzi w garniturach za 10 tysięcy złotych, podczas gdy ja nosiłam tę samą parę butów przez 2 lata, bo nie było mnie stać na nowe. Zawsze myślałam, że moje życie to tylko praca, sen i znowu praca. Że nigdy nie będę częścią ich świata, świata luksusu, władzy i pieniędzy. Byłam niewidzialna, jedną z wielu, kobietą, która przynosi wino i uśmiecha się na życzenie. Ale pewnego marcowego wieczoru wszystko się zmieniło. Było dokładnie 18:30, kiedy do restauracji wszedł Wiktor Adamczyk. Wszyscy go znali. Miliarder, magnat nieruchomości, człowiek, którego twarz pojawiała się na okładkach magazynów biznesowych. Wysoki, w eleganckim granatowym garniturze, z siwymi skroniami, które dodawały mu distinguished wyglądu. Szedł z pewnością siebie, która krzyczała: ten świat należy do mnie. Przy jego boku szła znacznie młodsza kobieta. Długie blond włosy, sukienka od Chanel, biżuteria, która mogłaby spłacić kredyty połowy mojej dzielnicy. Jego żona, kochanka, nie było moją sprawą. Moją sprawą było przynieść im aperitif i nie wtrącać się. Stół w prywatnej sali, powiedział menedżer, Piotr, nerwowo prostując krawat. Obsługujesz ich ty, Anno, bądź idealna. Skinęłam głową. Idealna to słowo, które dobrze znałam. Oznaczało uśmiechnij się, nie mów za dużo, bądź niewidzialna, ale perfekcyjna. Kiedy weszłam do prywatnej sali z tacą szampana, Wiktor Adamczyk siedział już przy stole, a przed nim leżała elegancka skórzana teczka. Otworzył ją i wyjął dokument. Stary, pożółkły papier w ramce szklanej. To jeden z najcenniejszych dokumentów w mojej kolekcji, mówił do swojej towarzyszki głosem pełnym dumy. Oryginalny list od Marii Skłodowskiej-Curie. Kupiłem go na aukcji w Paryżu za 1 000 000 euro. Kobieta zaszczebiotała z zachwytu, a ja postawiłam kieliszki i zaczęłam się wycofywać. Ale coś kazało mi zerknąć na ten dokument jeszcze raz. I wtedy go zobaczyłam. Szczegół, którego nie powinnam była zauważyć. Data na liście była napisana dziwnie. Format wyglądał współcześnie, nie jak coś z początku XX wieku. A papier, choć pożółkły, miał zbyt równe krawędzie. Zbyt doskonałe. Serce zaczęło mi bić szybciej. Czy to możliwe? Czy człowiek, który ma miliardy, mógłby zostać oszukany? A może wiedział? Przez następne tygodnie Wiktor Adamczyk stał się stałym gościem restauracji. Zawsze rezerwował prywatną salę, zawsze ze swoimi partnerami biznesowymi, inwestorami, dziennikarzami. I zawsze pato w pewnym momencie wieczoru to pokazywał ten bezcenny dokument. To nie tylko inwestycja, mówił. To część polskiej historii. Dowód, że wciąż szanuje nasze dziedzictwo kulturowe. Używał tego listu jako narzędzia, Jako dowodu swojej wiarygodności, swojej szlachetności. Ludzie patrzyli na niego z podziwem. Dziennikarze pisali artykuły o filantropie z duszą kolekcjonera. Inwestorzy ufali mu bardziej, widząc, że to i człowiek o wartościach. A ja? Ja wiedziałam, że coś jest nie tak. Jednej nocy po zamknięciu restauracji zostałam, żeby posprzątać salę. Teczka z dokumentem leżała na stoliku. Wiktor zapomniał jej zabrać. To był znak albo pułapka. Nie wiedziałam, ale podeszłam. Otworzyłam teczkę drżącymi rękami. Wyjęłam dokument ze szklanej ramki. Z bliska było jeszcze gorzej. Podpis Marii Skłodowskiej-Curie wyglądał zbyt idealnie, jakby ktoś go skopiował z fotografii. A papier? Pod światłem latarki telefonu zobaczyłam wodny znak, symbol nowoczesnej drukarni, używanej dopiero od lat 90. To był fałszywy 1 000 000 euro za fałszywkę. Albo Wiktor od początku wiedział, że to fałszywka i wykorzystywał ją, żeby budować swój wizerunek, żeby oszukiwać innych. Co pani tu robi? Zamarzłam. Wiktor stał w drzwiach. Jego oczy były zimne jak lód. Ja... Przepraszam. Zostawiła pani teczkę i postanowiła pani zajrzeć do środka? Podszedł bliżej, powoli jak drapieżnik. Wie pani, ile ludzi chciałoby wiedzieć, co posiadam? Ile konkurentów płaciłoby za informacje o mojej kolekcji? Nie jestem szpiegiem, powiedziałam cicho, ale stanowczo. Jestem kelnerką. Kelnerką, która nie umie pilnować własnych spraw. Wziął teczkę z moich rąk. Przez moment myślałam, że wezwie ochronę. Albo gorzej. Ale zamiast tego uśmiechnął się. Chłodno. Proszę pamiętać swoje miejsce, panno Kowalska. W przeciwnym razie może pani je stracić. Przez kolejne dni nie mogłam przestać o tym myśleć. Wiktor Adamczyk wrócił do restauracji, jakby nic się nie stało. Ja obsługiwałam jego stolik, uśmiechałam się na komendę i byłam idealna, ale w środku wszystko we mnie krzyczało. Ten człowiek oszukiwał ludzi, budował swoją reputację na kłamstwie, a ja byłam jedyną osobą, która to wiedziała. Zaczęłam badać temat w internecie. Okazało się, że Wiktor właśnie negocjował gigantyczną transakcję. Sprzedaż historycznego budynku miejskiego Fundacji Edukacyjnej. Argumentował, że jest strażnikiem polskiego dziedzictwa, kimś, komu można zaufać. A dowód? Jego kolekcja historycznych dokumentów. Jeśli ta transakcja dojdzie do skutku, fundacja straci miliony. Pieniądze przeznaczone na stypendia dla ubogich studentów trafią do kieszeni człowieka, który handluje fałszywkami. Nie mogłam tego zignorować. Pewnego popołudnia, podczas mojego dnia wolnego, pojechałam do Muzeum Marii Skłodowskiej-Curie. Poprosiłam o spotkanie z kustozem, panem Janem Nowakiem, starszym, łagodnym mężczyzną w okularach. Chciałabym zapytać o autentyczność pewnego dokumentu, powiedziałam niepewnie. Pokazałam mu zdjęcia, które zrobiłam telefonem tamtej nocy. Jego twarz zmieniła się natychmiast. To oczywista podróbka, powiedział bez wahania. Maria Skłodowska-Curie nigdy nie używała takiego formatu daty. A papier?
To współczesna imitacja. Gdzie pani to znalazła? Opowiedziałam mu wszystko. O Wiktorze, o transakcji, o kłamstwie. Pan Jan pokiwał głową powoli. Wie pani, że jeśli go pani oskarży publicznie, zniszczy panią? Ludzie tacy jak on mają armię prawników. Wiem, odpowiedziałam. Ale jeśli nic nie zrobię, oszuka uczciwych ludzi i nikt go nie powstrzyma. Pan Jan spojrzał na mnie z czymś, co wyglądało jak szacunek. Jest jeden sposób, powiedział w końcu. Musimy to zrobić oficjalnie, przez odpowiednie kanały. Potrzebuję pani zeznania i tych zdjęć. Następne 2 tygodnie były koszmarem. Wiktor Adamczyk dowiedział się, że ktoś kwestionuje autentyczność jego kolekcji. Nie wiedział, że to ja, ale czułam jego podejrzenie. Rzucał mi zimne spojrzenia. Menedżer Piotr zaczął traktować mnie chłodno, jakby ktoś mu coś powiedział. Pewnego wieczoru, tuż przed zamknięciem, Wiktor poprosił, żebym została po godzinach. Sam, mój żołądek się ścisnął, ale nie mogłam odmówić. Kiedy wszyscy wyszli, usiadł przy swoim ulubionym stoliku i nalał sobie whisky. Słyszałem plotki, zaczął bez wstępu, że ktoś rozpowiada głupie historie o mojej kolekcji, że jakiś mały człowiek próbuje mnie zniszczyć. Milczałam. Wie pani, co robię z ludźmi, którzy próbują zniszczyć moją reputację? Wstał i podszedł bliżej. Niszczę ich pierwszą karierę, życie, wszystko. Moje serce waliło jak młotem, ale spojrzałam mu prosto w oczy. A co pan robi z ludźmi, którzy mówią prawdę? Jego twarz stężała. Prawdę? Prawda to, co ludzie chcą w nią wierzyć. Prawda to, co ja im powiem. Nie tym razem, odpowiedziałam ciszej, niż myślałam, że jestem w stanie. Tym razem prawda ma dowody. Nazajutrz Muzeum Marii Skłodowskiej-Curie wydało oficjalne oświadczenie. Pan Jan Nowak, we współpracy z międzynarodowymi ekspertami, potwierdził, że list Marii Skłodowskiej-Curie, będący własnością Wiktora Adamczyka, jest nowoczesną podróbką. Media eksplodowały. Gazety pisały o aferze miliardera, o fałszywym filantropie, o transakcji NEN, która została wstrzymana w ostatniej chwili, ratując fundację edukacyjną przed oszustwem. A ja straciłam pracę w Złotej Willi. Menedżer Piotr powiedział mi, że nie pasuje już do ich standardów. Ale kiedy wychodziłam z restauracji po raz ostatni, pan Jan czekał na zewnątrz. Fundacja edukacyjna chce panią zatrudnić, powiedział z uśmiechem, jako asystentkę do zarządzania ich historyczną kolekcją. Pensja jest 3 razy wyższa niż to, co pani zarabiała tutaj. Łzy napłynęły mi do oczu. Minęło pół roku. Wiktor Adamczyk stracił większość swojego prestiżu. Niektóre kontrakty biznesowe zostały anulowane. Jego reputacja nigdy nie wróciła do poprzedniego stanu. A ja pracuję w fundacji. Pomagam młodym ludziom uzyskać dostęp do edukacji. Chronię prawdziwe dziedzictwo kulturowe. Czasami widzę Wiktora w gazetach. Nadal jest bogaty. Nadal ma wpływy.
Ale coś się zmieniło. Ludzie patrzą na niego inaczej. Bo prawda, nawet jeśli dociera późno, zawsze dociera. Nauczyłam się czegoś ważnego, że nie musisz być bogaty, żeby mieć moc. Że czasami najsilniejszą bronią jest odwaga, żeby powiedzieć prawdę, nawet kiedy wszystko w tobie krzyczy, żebyś milczała. Byłam tylko kelnerką, ale odkryłam coś, czego potężni ludzie boją się najbardziej. Że prawda nie potrzebuje pieniędzy, żeby zwyciężyć. Potrzebuje tylko jednej uczciwej osoby, która odmówi zamknięcia oczu.